Witam ponownie.
Może ty, przybyszu, odważysz się zmierzyć na pięści z mistrzem tej bitwy kowalem?
Teraz zrobimy jakiegoś questa.
Wyglądasz mi na tęgiego zabijakę. Nadałbyś się do naszego turnieju. Można się obłowić, no i można skuć ryje wsiurom. Zgłaszasz się?
Jestem gotów do walki.
Ludziska! Za chwilę będzie można obstawić mordobicie!
No, zobaczymy, czy mi się uda.
Wiedźmin zmierzy się z kowalem, który skuje mu mordę jak sztabę rozgrzanego żelaza!
<laughs> O ty kurwa.
No dalej.
Kurwa. Ech, dobra. Żeśmy rozwalili.
Nieźle. Masz szansę na mistrza. Jeśli chcesz zmierzyć się z aktualnym mistrzem, to jedź do Wrońców i spytaj o sierżanta. Wódki jakiejś nie masz? Jedną rękę kielichajcie, w drugą
Żeby choć mój stary nie chlał cięgiem w karczmie.
Witajcie. Napiłbym się.
Dobra. Co tu można? Kupimy karty i spieprzamy. Coś tu można zhandlować. Browary może sprzedam, bo to i tak nie piję. I masz. Jest godzina wilka, coś tu jest. Coś było. A, to zapomniałem dodać, że to już patch 1.8 jest.
Dzięki. Bywaj.
A te kopalnie, gdzie on zabrał babę z kuźnicy?
Więc ma 500 kilometrów.
Ja słyszałem, że tam jaki gad się zalał. Nie wlazłbym do tych dziur, choćby i płacili.
Mikkel głupi nie jest, może zysk wyniuchał.
A z sakiewek nie zejdzie. Ta.
Jakieś kopalnie.
Rusz! Jak byłem w Novigradzie.
W Novigradzie?
To polecimy zrobić tego kościka. Może to jakieś kurde utopce albo coś by się trafiło. Coś ciekawego do ubicia by się przydało. No.
Żarłeś kiedyś korę z drzew? Mnie od niej już drzazgi z dupska idą.
Dawaj, ubij go. O, pięknie.
Dziki Gon spadł na nich, boć wspomogł wielką trzcinę okazywał.
Wolniej.
No dobra. Udało się, to lecimy dalej. Jakiegoś rzezimieszka pokonać. Następny. Więcej was matka nie miała.
Rusz się!
Jak to mówią w Chicago. To są już te wrońce? No już od drugiej strony jakoś chyba jadę. Z tej strony nie widziałem tych wrońców. Jest tu coś ciekawego do znalezienia? Ja widzę, że nie ma. No tu coś jest, to tu pojedziemy. Zobaczymy, co tutaj można znaleźć w tych krzakach. Jakieś...
Odpocznij.
No masz. Gniazdo. Chodźcie tu. Narzucimy w petardę. O ty kurwa. Nie.
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
Może uda się tak to zrobić? No. No, świetnie, udało się. Przejdź jakąś petardę. A ty skąd tu się?
Już tak wyłaził co chwilę. O Boże, już następny. O kurwa! No wybuchaj. <laughs> Dobra, coś się udało. Kolejny przyjaciel zdjęty. Co ja tu muszę kurna użyć? Inwentory, jakieś petardy. Smoczy sen. Kartacz chyba. Nie wiem, co to daje? Srebrne odłamki. Samą. Czarna purchawka. Chyba nie mam jakiejś tam kurna, którą powinienem tu użyć właśnie.
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
I tak mam je zniszczyć. Nie tak. Czemu oni się nie podpalają, kurwa? Jak się podpalają, to jakoś późno. Czekaj, czym tutaj było? Kartacz, gwiazda tańcząca. Kartacz, jest inwentory. Gwiazda, kartacza. No mam ulepszony. No, tu jest gówno. A nie tam. Dawaj, kurwa, spieprzę. No. Tu mam jeszcze prezenty.
O, kusze jakieś, proszę. Dobra, wszystko tutaj, chyba wszystko. Zobaczymy, co mamy za nowe bronie jakieś. Chyba coś tu dostaliśmy. O proszę. Długi miecz. No, jest dużo tych dodatkowych efektów, widzę. Może tu coś na dole jeszcze dostaliśmy, tu jakiś. No. Dobra. No, gdzieś kusze jeszcze jakieś było. 21 level. Dobra. To lecimy do Wrońców. Jest ten kuń. Na kunia i ogień.
Dalej, Płotka, dalej!
Bo mi się procek grzeje, grzeje mi jeszcze pokój.
Dali się kurwa oklepać jak nowigradzkie dziwki.
O Boże, o Boże, ale to jest...
Dziwisz się?
Dalej!
A ten wiedźmak to skąd się wziął?
Skąd ja mam wiedzieć?
Dobra. No to jeszcze 640.
Ciężko było ubić tę poczwarę.
Skąd to bogi prowadzą?
Pokaż, co masz tam do sprzedania.
Pokaż mi swoje...
No tu jakiś. No i weź bądź młody. Dobra.
Bywaj.
To lecimy na górę.
Jak nie piorun, to co? Kto by się odważył baronowi stajnie?
Szukasz kłopotów? Sama cię znajdę.
Baron se sam podpalił stajnię, bo
Dobra, dawaj monetę. Resztkę uprzątniemy z gówna stajni, dobrze?
coś mu się we łbie popieprzyło. Od dobrobytu. Tu weźmiemy to, ulepszymy sobie zbroję. Ulepszymy miecz. Dokładnie.
Wiedźminie, zlitujcie się i
Patrzcie, ludziska!
W twojej kompanii dawno już chłopy między siebie podzielili.
W końcu znalazł się godny przeciwnik dla sierżanta! Zwycięzca walki zostanie mistrzem Velen!
Przynajmniej ja bym tak zrobił. A ty cicho. Siły na kaźń zachowaj.
Żarłeś kiedyś korę z drzew? Nie od niej już drzazgi z dupska idą.
Przecie się nie rozerwę. Ludzi nie wkurwiasz tym białym ryjem?
Dzień dobry.
Ten wie...
Jestem gotów.
Ha! Spójrzcie, kogo tu mamy!
Aha.
Nawet bez barona interes kwitnie.
Życie jest krótkie, a sztuka trwa wiecznie.
<laughs> O to chodzi. Dobra,
Zaczynajmy.
No chodź.
dawaj, mistrzu. Zobaczymy, na co cię stać.
A jakie grzechy popełnię, skoro mnie taką kompanią?
O ty kurwa.
Zły pomysł.
O ty. O.
Ależ to była walka! Ogłaszam wszem i wobec, że Wiedźmin pokonał sierżanta i został mistrzem Velen!
Dobrze.
Jeżeli ci mało walk, to możesz znaleźć godnych przeciwników w Novigradzie i na wyspach Skellige. Nie wkurwiasz tym białym ryjem?
No dobrze.
A wy, białowłosy, co się tak kręcicie? Krwawy baron wie o was?
Zbój na zbóju, grasanty, kurwie syny.
To by było. <laughs> Zbój na zbój. No dobra, no. To dzisiaj żeśmy trochę powalczyli, trochę porobili filmików.
Kupę się ze wsi zebrali i kto gościnkę pędzi, to go zaraz obskakują, a jak oddać nie chce.
Chcesz obejrzeć nasz mały skład towarów?
Chcę. Pokaż.
Pokaż mi swoje towary.
Dawaj tutaj cudaku następny. Co on tu ma ciekawego? Jakieś kusze. Widzę, że to nic, co bym nie miał.
Bywaj.
Zbój na zbóju,
Grasanty, zbój na zbóju. Coś tu mogę wytworzyć. Jakiś następny ciekawy towar. Czy nic nie mogę? O, coś jest. Jakiś proszek alchemiczny. Dobra, to by było chyba na tyle. Co tu mogę zdziałać teraz? No dobra.
kurwie.
To kończymy na tego, przy tych kurwich synach. Widzimy się później. Dzięki, pa.